To historia życia święta a zaczyna się tak zaczyna się Od chłopaka z tak. który chciał zdobyć świat. świat Wierzył bardzo mocno w swój potencjał I obiecał sobie, że spełni swe marzenia Talentu i zaplecza to on raczej nie miał Ale uparty był jak osioł i w muzyce kochał się, kochał się. Stracił dla niego głowę i świat z nią pojechał I od tamtego momentu z nią spędza uspędza znaczy, całe Sam podnosił yeah. poprzeczkę yeah. łamał wszystkie zakazy yeah. Chuju miał krytyków yeah. Pisząc swe bohomazy yeah. Nie skończył żadnej szkoły yeah. Może był tam ze dwa razy yeah. Poddał serce muzyce yeah. I nawet nie zauważył W yeah. 15 latach zaczął zarabiać i no. muzyki zaczęło spływać siana Po to wierzył w siebie no. przez te wszystkie lata yeah. Tylko na muzyce yeah. w sumie zależało no. w końcu zaczęli doceniać ludzie, bo ten chłopak no. dla nich od. Zagrał, ja. czasem na szpany, siedział przy wódzie z pływał w sinu. Czasem mówią ci, że nie dasz rady, a ich słowa lecą tu jak w wodę spady Unieś się ponad swoje wady, możesz być cały świat i będąc doskonałym